Hejka, hejka majsterkowicze, witam Was serdecznie na moim kanale Świat Majstra. W dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać, w jaki sposób można wyczyścić w domowych warunkach, wyczyścić wlot i wylot od filtra szklany. Więc zaczynajmy. Mamy pojemnik, do którego wlewamy acze i wkładamy wlot i wylot filtra. Ja już mam tutaj włożony, postało to trochę i pokażę Wam teraz, jak zostanie to wyczyszczone. O, tu mamy wyciągnięty wylot. Bierzemy go pod wodę i czyścimy, zmywamy. Jeżeli nie, jeżeli nie mamy acze, możemy użyć domestosa. Ja użyłem tutaj domestosa, bo nie miałem acze. Tylko nie używamy w żelu anormalnego. O, bierzemy pod wodą. Dobrze wymywamy. Trochę użyjemy ciepłej. Do wyjmowania tego możemy użyć, yy, założyć rękawiczkę na rękę bądź czymś innym wyjąć, gdyż to jest acze, a acze ma w sobie chlor. No ale ja już jestem przyzwyczajony do tego i używam rąk bez żadnych rękawiczek. I szukamy teraz następny. O, tutaj mamy zasys. Też w ten sposób go my płuczemy. I oto mamy czyściutkie, wyczyszczone wlot i wylot do filtra. Zobaczcie, jakie czyściutkie, jak nowe.
I w ten sposób można też wyczyścić nie tylko szklany wlot i wylot, ale ja również czyściłem grzałkę od akwarium i czyściłem termometry. Dobrze, moi drodzy, ten odcinek był taki króciutki. Dziękuję Wam za dzisiaj i zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, łapek w górę, komentarzy. To pozwala mi dotrzeć do większego grona odbiorców. Trzymajcie się i miłego dnia życzę Wam. Cześć!